Mamy 19 lutego, pierwsze wysiewy. Przed Wami nasiona z banku nasion Polskiego Towarzystwa Miłośników Kaktusów oraz moje własne. Są to czyste gatunki. W następnej kuwecie znajdują się już moje mieszańce. Dojdzie też jeszcze kilka porcji nasion, które zakupiłem. Głównie hybrydy. Hybrydy to dość ciekawy temat. Zobaczymy, jak będą kiełkowały. 26 lutego, pierwsze wschody. 26 lutego, siewy hybryd, pierwsze wschody. Doszły nowe nasiona, które zostaną dosiane do tej kuwety. Wysiałem pozostałe nasiona, także nic innego nie pozostaje jak czekać na to, że będą kiełkować. 5 marca. Tak wyglądają siewki. Są to kaktusy czyste, a nie żadne hybrydy. 2 tygodnie od siewu. 5 marca. Tak wyglądają siewki hybryd kaktusów. Są to głównie echinocereusy i escobarie pochodzące z moich krzyżowań, moich zapyleń. Są to świadome hybrydy, więc też wiem co od czego. Tydzień temu doszły nasiona, które wysiałem i rozpoczęły się ich wschody. Są tu 3 czyste echinocereusy oraz kilka mieszańców. Te hybrydy mamy poopisywane, więc tak jak mówiłem, jest to świadomy proces, będę je sobie selekcjonował. A jaki osiągnę efekt? Trudno mi powiedzieć. No jest to też zabawa, więc zobaczymy za kilka lat. Co dalej? Zwykle siewki pikowały w momencie pojawienia się już takich właściwych cierni, a system korzeniowy rozwijał się w podłożu już takim docelowym. W zeszłym roku doszło do zakażenia i sporo tych siewek straciłem. Takie zakażenia odglebowe, Trudno powiedzieć, co to był za rodzaj grzyba. W każdym bądź razie w tym roku trochę zamierzam inaczej zrobić. Zamierzam zastosować podłoże, w którym po prostu wykiełkowały jak najdłużej. No po prostu będę podlewał w ciągu sezonu lekko nawozem i zobaczymy, co z tego wyjdzie, a przepikuję dopiero jak się rozwinie porządnie system korzeniowy, już tak bliżej drugiej połowy lata, może na początku jesieni. Także oglądajcie kanał, zobaczymy, co będzie się działo. Ten film tak trochę miał pokazać, jaki jest zakres czasowy takich siewów, co się będzie działo. Siewki nie są doświetlane. Chociaż mam taką możliwość, ale nie zamierzam zbytnio tego robić. Po prostu w tym momencie i tak siewki w trakcie kiełkowania nie wymagają dużego oświetlenia. Także dzięki za oglądanie, wasze lajki i subskrypcje pomagają rozwijać się kanałowi. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!